Wydawnictwo Dobry Owoc zaprasza do wysłuchania bajki autorstwa Feliksa Saltena pod tytułem Perry. Czyta Wojtek Masiak. Hop! Jednym susem skoczyła nagle wiewiórka z samego wierzchołka drzewa na ziemię. Rozczapierzyła szeroko wszystkie cztery łapy, a puszysta kita drgała jak nieużywany ster. Nie był to właściwie skok, raczej runięcie w dół w obłędnej trwodze śmiertelnej. Zanim trzask gałęzi dobiegł do ucha, zgrabne zwierzątko zupełnie jeszcze oszołomione siedziało już na kolanach małej Ani. Stropione spoglądały sobie w oczy. Potem wiewiórka szepnęła szybko bez tchu: Pomóż mi! A dziecko nakryło małymi rączkami drżącego gościa, który spadł jakby z nieba i skulił się pod osłoną żywego dachu z dziesięciu palców. Ania czuła, jak mocno tętniło serduszko zbiega. A na wierzchołku drzewa listowie zaszeleściło bardzo cicho, gałęzie ugięły się leciutko. Ania spojrzała w górę. Uśmiechnęła się, gdyż na górze skradała się kuna. Szukała i wypatrywała potajemnie, a jej mądry, niebezpieczny pyszczek ukazywał się tylko od czasu do czasu tu i ówdzie. Wymknął jej się łup, a gdy go chciała ścigać, poczuła w pobliżu, w groźnym pobliżu zapach ludzki którego nienawidziła, który ją raził. Wahała się więc teraz, co robić. W bladoszarym mroku budził się ranek majowy. Słońce miało wzejść za chwilę, ale Ania siedziała już na swojej ławeczce w trawie koło ojcowskiego domku myśliwskiego. W otaczającym ją lesie zaczynał się już wszędzie poranny ruch przebudzenia. Zanim pierwsze promienie ozłociły swoim żarem świeżą zieleń wierzchołków drzew, Zadźwięczała pobudka kukułki, zabrzmiała piosenka kosa, rozległy się radosne okrzyki wilgi, hałaśliwy śmiech dzięcioła, trel zięby, poszept sikory. Wszystkie te maleństwa były pewne, że pogoda będzie dzisiaj piękna. Witały więc Nowy Dzień. Ania, trzyletni smyk, siedziała tutaj jak każdego ranka, kiedy pogoda na to pozwalała. Tutaj pod Wielki Bóg przychodziło do niej słońce i zabawiało długo. Po południu albo wieczorem Ania biegała po murawie, bawiła się cichutko albo siadywała koło krzaków leszczyny, które wraz z żywopłotami tarninowymi ogradzały niewielką przestrzeń przed domem. Miała brunatne włosy w wielkich lokach, spowijających wesoło jej główkę, miała delikatną, ale zdrową twarzyczkę, i podobna była do małego aniołka. Jak za czasów baroku, malowano takie anielskie dzieci, jako grających wysłańców nieba. Ania była samotna, ale nie odczuwała samotności ani w izbie, ani tutaj w lesie. Nie miała matki. Babcia nie miała dużo czasu, by się nią zajmować, poza tym co najważniejsze. Dziecko rządziło się samo, łagodnie i delikatnie, ale bez ograniczeń. Ojciec kochał las, polowanie i zwierzynę, nad którą musiał czuwać. A niekiedy też strzelać do niej albo naganiać ją pod strzał właścicielowi lasu, kochał też dwa psy: jamnika Fido i wyżła imieniem Cel. Oczywiście był także przywiązany do swojej matki, nadewszystko jednak kochał Anię, swoje jedyne dziecko. Nazywał ją Anusią, a wymawiał to imię tonem śpiewnym, Anusia zaś odpowiadała tak samo śpiewnie, tak. Była to często cała treść ich rozmów. Wystarczało im to, prawdopodobnie dlatego, że ich głębokie wzajemne przywiązanie nie dałoby się w inny sposób lepiej i goręcej wyrazić. Od czasu jak Anusia skończyła dwa lata, więc już od bardzo dawna, postawiła na swoim i wywalczyła sobie prawo wstawania przed rosą i słońcem, gdy ojciec podnosił się z posłania, wychodzenia z nim razem do lasu, który spał jeszcze o tej porze. Siedziała tam spokojnie, Radowała się przebudzeniem, przyglądała się z zadowoleniem, jak mały ludek, otrząsał się ze snu i czekała cierpliwie, aż ojciec wróci z obchodu porannego. Potem drzemała jeszcze ze dwie, trzy godziny, do obiadu była znowu rześka, a resztę dnia spędzała zupełnie tak samo jak ranek. Teraz o wczesnym brzasku porannym życia ludzkiego Ania znajdowała się w owym tajemniczym stanie, gdy dzieci są jeszcze dość obce ludziom dorosłym nie odczuwają pragnienia, aby być dorosłymi. Nie wszystkim, co prawda, wschodzący dzień życia przynosi też słońce szczęścia. Chwilowo jednak udziałem ich jest owa niezmierna łaska, że w ogóle nie mają losu, że żyją w naturalnej niewinności, jak Adam i Ewa, przed zjedzeniem jabłka z drzewa poznania. I jak niegdyś w raju, wszystkie stworzenia okazują dzieciom ufną przyjaźń. Może dzieje się tak dlatego, że zwierzęta na pół tylko, albo i wcale, nie zdając sobie z tego sprawy, żywią w sercach utajoną tęsknotę i nadzieję, że między ludźmi a stworzeniami zapanuje znowu kiedyś pradawny pokój i przyjaźń, gdy dzieci ludzkie podrosną ze wspomnieniem całej łagodności, całej cierpliwości i oddania, jakich zaznały od żyjącego stworzenia. W nietkniętych duszyczkach dzieci żyje może to samo przeczucie. W każdym razie i one okazują wielką dobroć i wielką ochotę przyjaźni. Ale gdy wyrastają z mroków porannych swego dzieciństwa, zapominają o wszystkim. Zapominają także, że w najwcześniejszych latach swego życia, kiedy nie znały jeszcze języka ludzkiego i bełkotały tylko nieporadnie, rozumiały mowę tych wszystkich niewinnych istot. Ta zdolność rozumienia mowy zwierząt, rozumienia każdego słowa, wygasa z czasem. Nawet wspomnienie o niej zamieranie uchronnie, a zwierzęta stają się wreszcie dla nich tym, czym są dla wszystkich ludzi, niemymi braćmi. Dzisiaj Anusia rozumiała doskonale prośbę, z jaką zwróciła się do niej zatrwożona wiewiórka Pomóż mi!. Bez zdziwienia też, jako rzecz zupełnie naturalną, rozumiała okrzyki sujeki, srok w gałęziach bukowych. Kuna jest tu jeszcze, czyha jeszcze jak zbójca, mała dzieweczko. Pomóż wiewiórczej matce, możesz ją uratować. Anusia pyta biedną wiewiórkę, masz dzieci? A wiewiórka odpowiada zasmucona, pięcioro miałam, ale pozostało mi tylko jedno, jedyne. Dwoje pożarła kuna, jedno zabiła mi w nocy sowa, jedno porwał w locie krogulec. Tak to bywa na świecie, nie ma na to rady, a teraz mam tylko moją małą peri. Ale kto wie, czy ona jeszcze żyje? Z krzaków leszczyny zawołała ziemba, tak, żyje, bądź spokojna, mateczko. Wiewiórka wyprostowała się. Dziękuję ci, moja dzielna ziębo. Jeżeli jesteś mi taka wdzięczna, zawołała zięba, w takim razie oszczędź moje dzieci. I odleciała. Oszczędzić, powiedziała wiewiórka. A kto oszczędza mnie i moje dzieci? Będziesz miała znowu dzieci, moja poczciwa ziębo, zawołała za odlatującą. I ja także będę miała znowu dzieci, dodała. Potem wiewiórka zwróciła się znowu do Anusi i ciągnęła: „Trzeba się tylko mieć na baczności, aby się nie stać łupem silniejszego. Przed sowami, krogulcami i innymi uskrzydlonymi nieprzyjaciółmi łatwiej jest uciekać, ale najgorsza jest kuna. Potrafi ona wspinać się na drzewa tak samo dobrze jak ja. Trzeba więc być zgrabną, trzeba być zręczną i szybką, inaczej czeka nas pewna zguba. Czy możesz sobie wyobrazić, jak ona mnie ścigała? Od mego mieszkania, aż tutaj. Ten Bóg był już trzecim drzewem, na które się schroniłam. Byłam już tak zmęczona, że nie miałam tchu ani sił. Ogarnęła mnie rozpacz i skoczyłam w dół. Na szczęście spadłam na twoje kolana. Anusia roześmiała się, a wiewiórka, która także uśmiechnęła się grzecznie, powiedziała z westchnieniem: Ach tak, cudownie jest na tej ziemi, ale niełatwo. Z Boku zaskrzeczała sroka. Już jej nie ma. A sujka zawołała radośnie: Wcale jej nie ma! Dzięcioł zaś krzyknął z hałaśliwym śmiechem: Za dnia zawsze się przecież chowa! W takim razie rozejrzę się za moją peri! zdecydowała się wiewiórka. Zeskoczyła na ziemię, pomknęła, rozstawiając szeroko nogi przez trawy i krzaki, a w następnej chwili była już wysoko na pniu najbliższego dębu, mignęła szybko przez koronę i znikła. Słońce wzeszło cudownie, chmury na niebie rozdarły się, blada zieleń firmamentu ustąpiła miejsca delikatnemu błękitowi. W oddali rozległ się huk wystrzału. Po dłuższym czasie wrócił do domu ojciec z panem terenów łowieckich. Wraz z Anusią wybiegły im naprzeciw obydwa psy. Ojciec natychmiast ujął Anusię w ramiona i przycisnął ją do serca. Potem pogłaskał psy. Mam dla ciebie robotę, fido powiedział. No, wtrącił myśliwy, nie będzie to chyba dużo roboty. Kozioł leży przecież niedaleko, o jakieś trzydzieści kroków od polany w niskich zaroślach. Trochę ćwiczenia nigdy nie zaszkodzi, odpowiedział strzelec. Chcę, żeby się pies wprawił nieco, inaczej byłbym sam zaraz zabrał kozła. Ale najpierw śniadanie, oznajmił pan. I usiedli obaj przy stole przed domem, a Anusia między nimi. W chwilę potem babcia przyniosła kawę, chleb, masło i jajka. Tymczasem Anusia zaczęła opowiadać i przez cały czas śniadania opowiadała z zapałem. O wiewiórce, która uciekła na jej kolana, co wiewiórka mówiła, i o ostrzegawczych okrzykach sroki i sujki. O tym, jak sujka pocieszała wiewiórkę i jak zięba przyniosła dobrą wiadomość o peri. Mówiła dziecinnie, owymi cudownie niedojrzałymi, często własnego pomysłu słowami, jakimi mawiają małe dzieci. Nie mogę sobie stworzyć obrazu tego, co ta mała opowiada, szepnął myśliwy. Ania usłyszała jego słowa, zrozumiała go nawet i ze wzmożonym zapałem zaczęła opowiadać znowu od początku. Ojciec uśmiechnął się. To dziecko jest takie żywe, fantazjuje i wymyśla sobie bajeczki. I ja nie wszystko rozumiem, co ona mówi, ale tak miło się tego słucha. O tak, zgodził się myśliwy. Anusia jest bardzo słodka. Pieszczotliwie pogłaskał ją po włosach. Opowiadaj dalej, mała, opowiadaj! Anusia pomyślała, że teraz już ją zrozumieją i zaczęła jeszcze raz, na nowo. Dwaj dorośli domyślali się raczej niż rozumieli, że to dziecko opisywało wieczne wysiłki natury, pragnącej stworzyć pojednanie między zwierzęciem a człowiekiem, pragnącej stać się łącznikiem pomiędzy człowiekiem a stworzeniem mostem wiodącym od duszy dwunogich. Ponad dzielącą przepaścią do sfer duchowych wszystkich istot żyjących. Próba ta nigdy się nie udaje. Cieniutka więź urywa się za każdym razem, słaby most zapada się stale. I pozostaje dzieląca przepaść. A wszystko inne jest tylko snem. Peri stoi oparta mocno o pień dębu. Małą swoją kitę postawiła sztywno za sobą, tak że pionowy ogon sterczy nad nią. Pień dębu jest ciepły, jak żywa, oddychająca istota, gdyż do samego południa pił promienie porannego słońca. Świeże, jasnozielone listowie skupia się w pączki, między którymi uścielone jest kwiecie. Tuż obok, bardzo blisko, wznosi się wiele drzew, dębów, jesionów, buków, wierzchołek przy wierzchołku. Gdy wiatr przemyka między nimi, Powstaje melodyjny szelest, który może się zamienić w dziki poszum, w potężną muzykę, budzącą otuchę ale i lęk. Zależy to od słuchacza. Peri nie lubi tego szumu, podobnie jak sarna, lęka się silnego wiatru i jest w ogóle bardzo wrażliwa na niepogodę. Dzisiaj dobre słońce świeci na błękitnym niebie, liście kołyszą się lekko i mile. Kukułka nieustannie woła po lesie, raz z daleka, potem znowu z bliska. Od czasu do czasu skrzeczy sroka, nawołuje sójka. Za każdym razem Peri słucha uważnie. Jej wiecznie, podniesione uszy, które mają u szczytu dla ozdoby pęczki włosów niby wielkie pędzle, są zawsze gotowe słuchać. Okrzykami ostrzegawczymi Peri wcale się nie przejmuje. Siedzi i czeka. Gdzie może być matka? Peri jest jeszcze bardzo mało samodzielna, ale ma już za sobą niejedno groźne doświadczenie, chociaż dopiero przed dwoma tygodniami opuściła schronienie w gnieździe. Rodzeństwo jej zostało porwane, a Peri wie, jak okropny jest ten los. Raz tylko widziała śmierć. Była to jej siostra Murii, która niezgrabnie i lekkomyślnie skakała po wystającej daleko gałęzi. Nadleciał krogulec, wbił pazury w maleńkie stworzonko i porwał je ze sobą w powietrze. Rozległ się krótki krzyk bólu, przerażenia, potem nic więcej. W duszy Peri pozostało wspomnienie grozy i wrażenie czegoś potężnego, kiedy olbrzymi ptak z rozpostartymi skrzydłami szybko wzniósł się w niebo. Gdzie może być matka? Jak to było pięknie bawić się z nią, gawędzić z nią, być przez nią pieszczoną i słuchać jej wskazówek. Peri tęskni i jest głodna. Nagle ogarnia ją przerażenie. Tuż przed nią, blisko, rozlega się szelest skrzydeł i coś się zjawia nagle. Jak się to stało, że przedtem nic nie usłyszała? Jak mogła być tak nieuważna? Siedzi wyprostowana, przycisnąwszy łapki do białej piersi, znieruchomiała. Nie lękaj się, mówi kukułka, proszę cię. Wydaje swój okrzyk, po którym następuje krótki, cichy śmiech. Gdybyś zobaczyła moją matkę, prosi peri, powiedz jej, że czekam tutaj. Dziecko, odpowiada Kukułka, nie czekaj, zabawiaj się sama, szukaj sobie jedzenia sama. Wierz mi, najlepiej jest być samą. Peri wyznaje z prostotą: Brak mi jeszcze odwagi, potrzeba mi matki, tęskno mi za nią. Kukułka śmieje się: Tego nie rozumiem. Matka, dziecko, tęsknota, jakie to śmieszne. Widzę, że jesteś dzieckiem, no więc cóż z tego? Ja nigdy swojej matki nie znałam. Nigdy nie będę się troszczyła o swoje dzieci. Nie wiem, co to znaczy, kiedy się tęskni. Jestem wolna, a kiedy się przyglądam waszemu życiu, waszej wzajemnej zależności, waszemu wzajemnemu lękowi o siebie, uważam, że jesteście głupie. Czuję się przecież, że się do siebie należy. Szepcze Peri nieśmiało. Głupstwa, zaprzecza kukułka. Jak długo wy właściwie należycie do siebie, co? A potem każdy idzie swoją drogą i cały czar rozwiewa się. Nie wmawiaj mi takich głupstw. Ja tego całego złudzenia nie znam i nie łudzę też swoich krewnych. Od początku idę własną drogą, sama, nie liczę się z nikim i bardzo mi z tym dobrze. Dlatego jestem mądrzejsza od was wszystkich. Kukułka gotowała się do odlotu. Peri zatrzymała ją. Z pewnością masz rację, ale proszę cię, czego chcesz? Gdybyś spotkała moją matkę, powiedz jej, żeby do mnie zaraz przyszła. Nigdy nie wtrącam się do spraw rodzinnych, powiedziała kukułka wyniośle. Ale jeżeli zobaczę twoją matkę i przypadkowo o tym pomyślę, powtórzę jej twoją prośbę. Kukułka pomknęła dalej, a Peri spoglądała za nią z podziwem. Przez pewien czas siedzi teraz cicho i czeka. Słowa kukułki wzburzyły ją bardzo. Najpierw dziwi się takiej swobodnej odwadze, ale potem wydaje jej się to zimne, bez serca, nikczemne i podłe. Myśli jej mącą się. Nie wie już zupełnie, co ma o tym sądzić, i traktuje to wszystko jako żart. Z pewnością tylko żartowała, powiada sobie w duchu, chciała mi dodać odwagi. Właściwie kukułka była dla mnie zawsze bardzo dobra. Rozgląda się dokoła mądrymi, ciekawymi oczyma. Otaczają ją cudowny świat liści. Liście, które ją chronią i ukrywają, liście, które pachną, liście, które lekkim poruszeniem i szelestem zapowiadają wszystko, co się zbliża. Wszędzie wiodą ścieżki przez zielony gąszcz listowia, który w istocie wcale nie jest taki dziki. Są tam wielkie, brunatne drogi, grube gałęzie, coraz cieńsze dróżki oddzielają się od szerokich dróg i kołyszą się tak pięknie. Im cieńsze się stają, tym piękniej się kołyszą. Pień drzewa, który wznosi się w górę mocny i szeroki, jest schronieniem, ojczyzną, miłą pokusą, aby mknąć po nim w górę. Peri kocha pień, gałęzie i liczne, liczne liście. Nie rozumie nic, gdyż jest jeszcze dzieckiem, uważa wszystko za naturalne, co robią zresztą i starsi. Sądzi, że świat musi być taki, jaki jest, a chociaż Peri wcale się nad tym nie zastanawia, wierzy jednak, że zawsze będzie tak jak teraz. Chwila trwogi minęła szybko. Przerażenie rychło zostaje przezwyciężone. Kiedy tak Peri siedzi tu teraz, wszystko co widzi, Wydaje jej się takie piękne, że aż się chce skakać. Radość jej bowiem wyraża się w skakaniu, w bieganiu, w ruchu. Uczucie samotności znika. Peri czuje, jak przenikają pragnienie okazania swojej radości, jak przez sen tylko przypomina sobie matkę. No tak, miło byłoby, gdyby matka była przy niej, ale jeżeli nie przyjdzie, można się obyć i bez niej. Peri zrywa się ze swego miejsca, skacze niedaleko, jest jeszcze lękliwa. Trzyma się ciągle pnia dębu, bardzo blisko, wspina się pionowo w górę, małe jej łapki są szeroko rozstawione, jakby chciała objąć bezmiernie szeroką korę, w którą pazurki jej wpijają się z łatwością i bez wysiłku dają jej oparcie. Po chwili wahania wspina się dalej. Dobre to jest i miłe. Sama, czuję, jestem sama. Początkowy lęk znika teraz zupełnie, przypomina sobie kukułkę. Sama! Oto kusi jakaś silna gałąź, wybiegająca daleko od pnia w powietrze. Peri wskakuje na nią, biega zgrabnie tam i sam, coraz szybciej, coraz szybciej. Gdy przedtem wspinała się pionowo w górę, teraz chodzi poziomo. O jakie to cudowne! Oszołomienie ogarnia peri, ale o tyle jest jeszcze przezorna, że unika końca gałęzi. Gdy gałąź staje się cięższa, peri zawraca i nie zapuszcza się tak daleko naprzód, aby gałąź chybotała się pod jej małym ciężarem. Spłoszył ją nagle szum skrzydeł. Spowiewającą kitą mknie Peri z powrotem do pnia, opiera się o niego, wznosi wysoko ogon, siedzi wyprostowana, pokazując białą pierś, a oczy jej migoczą. Sroka zbliża się ostrożnie. — To ty, Peri? — skrzeczy. Peri wpatruje się w nią i nie odpowiada. — Nie lękaj się — mówi Sroka. — Nie zrobię ci nic złego. — Wcale się nie boję — szepcze Peri, i drży z lęku, ale też z gotowości walki. Wolałaby jednak nie walczyć. Sroka mówi pochlebczo. Jakaś ty już duża i silna? Tak, odpowiada Peri, jestem bardzo silna. Chciałaby w tej odpowiedzi wyrazić groźbę, ale brak jej na to odwagi. Tylko jej wzniesione łapki, którymi już nie porusza, mają gest groźnie obronny. Oddycha szybko, a serduszko jej bije jak szalone. Pragnąc uspokoić siebie samo, mówi dalej. Niedługo będę jeszcze o wiele większa i o wiele silniejsza. Oczywiście, przytakuje sroka dobrotusznie — jeżeli cię kto nie złapie. Periaż się wzdrygnęła. A któż by mnie miał złapać? Siedziały naprzeciwko siebie, a sroka przyglądała się dziecinnej wiewiórce, kiwając w zamyśleniu głową. Chwilowo, póki jeszcze jesteś mała, miej się na baczności przed wroną. Mam się na baczności, mam się na baczności, westchnęła Peri, schyliła piękną główkę i jakby z wyrzutem wydarła się z niej skarga. Dlaczego muszę się zawsze mieć na baczności, zawsze mieć się na baczności? Abyś zachowała życie. Było to powiedziane poważnym tonem, ale rozpaczliwie brzmiały słowa Peri, gdy prawie z płaczem zawołała: To smutne mieć się zawsze na baczności, takie smutne, nie wytrzymam tego. O, do wszystkiego można się przyzwyczaić! Powiedziała Sroka, zwłaszcza do odrobiny uwagi łatwo się przyzwyczaić i można być przy tym bardzo wesołą, można być nawet szczęśliwą. Na wpół z powątpiewaniem, na wpół z nadzieją, spoglądała Peri na Srokę. Wreszcie powiedziała: Tobie jest łatwo, tobie nie grozi niebezpieczeństwo. Sroka zaskrzeczała ze śmiechem: Jakie też z ciebie dziecko! Nie znasz jeszcze świata, mnie nie grozi niebezpieczeństwo, moja mała. Jest mi zupełnie tak samo trudno i zupełnie tak samo łatwo jak tobie. Wszyscy musimy się mieć na baczności, wszyscy. Nawet kiedy jest się Sokołem, Krogulcem czy Myszołowem. Nawet taki wielki pan jak Kuna, albo taki potężny jak Lis, także musi się mieć na baczności. Kto to jest Kuna, kto to jest Lis? zapytała Peri. Dowiesz się już o tym. Są oni potężni i mają olbrzymią siłę, ale on! Jest od wszystkich potężniejszy. A to kto znowu? On! Nie widziałam go nigdy. Chodzi wyprostowany, na dwóch tylko nogach i nie ma skrzydeł, ale ręka jego niewidzialna ręka sięga dalej i szybciej niż najszybszy ptak. Więcej nie wiem. Jest bardzo tajemniczy. Nagle rozlega się huk gromu i kuna spada martwa z drzewa. Nagle rozlega się huk gromu i lis leży, konając we własnej krwi. To okropne. Drży znowu, Peri. Więc. Więc nie pomoże tu cała ostrożność? Widzisz, dziecko, właśnie jego, nie masz potrzeby się lękać. Nam, małemu ludowi, nie wyrządza on krzywdy, przeciwnie, uwalnia nas często od naszych najgroźniejszych wrogów. Peri siedzi wyprostowana. Kocham go, mówi nagle i żarliwie przyciska łapki do białej piersi. Kochać, woła sroka drwiąco. Kochać to o wiele za dużo. I rozpościerając skrzydła pyta, dlaczego jesteś sama? Nie wiem, gdzie moja matka, wyznaje Peri. Szukaj jej, miej się na baczności, ale nie bój się. Tego się musisz nauczyć, a wówczas życie stanie się piękne. Po tym napomnieniu sroka po prostu odlatuje. Jej ciemnoniebieskie skrzydła magicznie migoczą w świetle, białe lotki tworzą powabny rysunek na szarym tle skrzydeł. A długi ogon wydłuża smukłą postać. Z podziwem spogląda za nią Peri. Ile ona wie, ile ona umie, myśli. Wiele dowiedziała się teraz Peri, a niczego jeszcze nie wypróbowała. Peri była piękna, jak wszystkie stworzenia, szczególnie czarująca w swojej młodości. Słabe ciało zdradzało swoją niedojrzałość, wszak powstawało dopiero. Gęste futerko, Miękkie, gętkie, jak delikatny aksamit, świeciło blaskiem świeżo rozkwitłego kwiatu. Ogon, który wydawał się niemal dłuższy od całego ciała, sprawiał wrażenie przepychu i bogactwa, chociaż nie był jeszcze tak puszyście bogaty. Czerwona sukienka Peri podobna była do czerwonego stroju, jaki sarny mają niestety tylko w lecie. Ona jednak zachowywała swoją wspaniałą szatę przez cały rok. Delikatnie migotał biały puszek na jej piersi, Przydając jej postaci uroczystego wdzięku. Mała jej twarzyczka, nad którą górowały ozdobne uszy, miała w sobie dzięki nim coś stale czujnego. Ciemne perełki oczu skrzyły się na przemian ciekawością, zdumieniem, lękiem i ufnością. Na tej słodkiej twarzyczce malowała się dzikość i dobroć, nieśmiała swawola i ostrożna rozwaga. Peri poruszała się z błyskawiczną szybkością i posiadała ową szaloną werwę, jaka dana jest małym stworzonkom, zwłaszcza zaś jej rodzinie. W każdym jej ruchu, w siedzeniu, w biegu, w brawurowych skokach przebijał ówczarujący wdzięk, który można by uważać za sztuczny, gdyby się nie wiedziało, że był nieświadomy, że był darem natury i dlatego tak nieprzeparcie podbijał serca. Kto by ją ujrzał, jak teraz czy później, jako dorosła biega pośród wierzchołków drzew, skacze, pędzi, jak balansuje po mistrzowsku na cienkiej, chwiejnej gałęzi, jak akrobatycznie przeskakuje z drzewa na drzewo, nie mógłby się obronić przed przekonaniem, że to tylko taniec i zabawa szczęśliwej istoty. Peri była szczęśliwa, stawała się coraz szczęśliwsza, kiedy tak pędziła między liśćmi, co ją czule głaskały. Odwaga jej wzrosła tak bardzo, że nie uświadamiała sobie wcale, iż jest odważna. Żadne niebezpieczeństwo jej nie groziło, ba, zdawało się, że nie istnieje w ogóle żadne niebezpieczeństwo. Cudownie było mknąć tak przez gęstą zieleń, przez cień i słońce. Z przerażeniem zapiszczała Sujka. Peri znieruchomiała natychmiast i w niej zbudziło się zaraz przerażenie. — Ach, to tylko Peri! — mruknęła sójka z ulgą i odwróciła się. – A kimże ty jesteś? – zapytała Peri, odzyskując natychmiast swawolny humor. – Ja jestem ja – odpowiedziała sujka wyniośle. – Takiemu smykowi nie będę się chyba przedstawiała. – Jaka ty jesteś piękna – powiedziała Peri z podziwem i poczęła wychwalać delikatne, jasnoniebieskie, w czarne smugi pióra jej skrzydeł. – Ty mi się wcale nie podobasz – powiedziała sujka pogardliwie. – Czy głos twój zawsze brzmi tak brzydko? – zapytała teraz Peri. -Bezczelny smyk! zaskrzeczała sójka. Mój głos jest najpiękniejszy w całym lesie. Miejsca! krzyknęła nagle Peri i pomknęła naprzód. Z głośnym wrzaskiem wzleciała sójka w górę. Peri pędziła dalej. Zielony, pachnący świat, listowia, drogi i ścieżki, rozwiewające się ze wszystkich stron, jasne światło dzienne i miłe ciepło, wprawiały ją w stan oszołomienia. Czasami na sekundę przypominała sobie srokę. O tak, można być szczęśliwą. I młodość jej żarliwie łaknęła owego szczęścia, o którym nabrała niejasnego wyobrażenia. Nie być ściganą, móc się poruszać swobodnie, rozkoszować się przepychem istnienia i kochać wszystkich. Przelotnie pomyślała o Suice. Co za nieokrzesana istota. Trudno sobie wyobrazić, aby ona miała doznawać szczęścia. Peri była jeszcze za nadto dzieckiem i nie wiedziała, jak zadowoleni, jak niezmąceni, nigdy w swoim szczęściu są właśnie ci, co podziwiają siebie samych, gdyż uważają siebie za bardzo wytwornych.